Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z gry Schedule One. No i słuchajcie, biegnę po y, te nasiona e, z magazynu. To, co pani tam e, koleżanka naprodukowała, bo się trochę miejsca zwolniło. A pewnie ona teraz stoi w produkcji. Natomiast gdy już ty, y, z tymi wszystkimi y, nasionami się pozbędziemy, będziemy produkować metkę. Y, bo za dużo tej, y, za dużo tych nasion kupiłem. Przecież nie możemy cały czas handlować y, tymi. Y, o, widzicie jaki syf. Będę musiał pozabierać każdego rodzaju po górze, nie? No niestety, auta nie mamy. I nie mamy jak przewieźć. Ja bym zapisał może. Ja tak dwa razy może pobiegnę, tylko pytanie, czy tam się gdzieś znajdzie miejsce na to. Bo nigdzie teraz y, nie można kupić... Y, znaczy można, ale tylko udana y, oraz w innych sklepach otwartych do... Mam na myśli, że regały można kupić tylko i wyłącznie do... Yy, do konkretnej godziny, aczkolwiek patrzcie, bo tu jednak ktoś jest. To jest Charles. Ale ja bym przyszedł jeszcze rano zobaczyć, czy ktoś jest na y, nocnej, na porannej zmianie. Bo y, zawsze były tutaj po dwa pracowniki. Y, pracownicy. <laughs> No ale chciałbym sprawdzić też drugiego pracownika, jak będzie tam funkcjonował. Y, czy on w ogóle przyjdzie, czy nie przyjdzie, czy żyje, czy nie żyje i tak dalej. Także wszystko w tym odcinku się zobaczymy, zobaczymy. Ja ci trochę miejsca tutaj zapcham, koleżanko, przepraszam, nie martw się, że masz już miejsce zarezerwowane, wiadomo. Tu jest, powinno być te złote, tylko że nie ma, bo ktoś nie produkuje. No to ja przełożę, wyjątkowo raz. Żeby tutaj się coś produkcja mogła zrobić. Tylko w ten sposób zrobię, o. No i będziemy musieli poczekać minutę. A co z tym? Co to były torebki, tak? Mam nadzieję, że tutaj żaden pracownik nie dotyka tego, więc ja na wszelki wypadek tutaj przesunę. I ja bym tu wsadził... Nie, no przecież to były tylko te rzeczy, nie? Dobra, jednak odetkajmy miejsce koleżance. Chcę, żeby ona coś pracowała. Bo niepotrzebnie jej płacę właściwie. Yy, tu można posprzątać. Właściwie to moglibyśmy zatrudnić tutaj jakiegoś sprzątacza, nie? Ale widzieliście, jaki tam jest syf w tym magazynie. Także ja tam... Znaczy tam możemy mieć tylko jednego pracownika.
A ja tam będę bardzo rzadko przychodził, nie? I za niedługo tą pracownikę, pracowni-, pracownika stamtąd wygonimy, w sensie odtrudnimy, czyli nie będzie u nas pracować. Tylko jedna rzecz. O, już się skończyło? Bardzo dobrze. Jedna rzecz, bo yy, ja bym jeszcze jej nie, nie, nie odtrudniał. <laughs> Nie wiem, yy, znaczy zwalniał może w ten sposób. Bo w przyszłości yy, będzie można przenieść pracownika, a ja nie mogę na nich patrzeć, jak oni se płaczą. Gdy... No dobra, nie płaczą, ale się smu- smucą. No po prostu to jest smutne. Ja nie wiem, czy wam to pokazywałem, ale nie chcę wam pokazywać. Aczkolwiek wam pokazywałem. Przepraszam, pokazywałem. Jak żeśmy opuszczali budynek yy, tego tam bu-, yy, od pani mister Ming. Pamiętacie jeszcze ją? Mam nadzieję, że tak. Dobra, zatrudni-, yy, teraz zakupimy yy, miejsce tutaj, czyli sto sześćdziesiąt było chyba. I tutaj sto sześćdziesiąt. sto sześćdziesiąt. Yy, bungalow i placeholder. I to ma być za sześć godzin, ale ja bym się przespał. Pieniądz macie? Nie, nie macie, bo po co? Ta za dużo bierze, to weźmy jeszcze tutaj tysiąc dajmy. Ten dwie stówy, a ten dwie stówy, ten dwie stówy, ten trzy stówy, ten dwie stówy. To chyba y, ten... Y, wydaje mi się, że... O, i teraz zapamiętajmy, bo teraz na rano mamy zlecenia. Także ja bym wziął jedną dwudziestkę. Proszę się nie pchać, goście. A ty czemu nie pracujesz, gościu? Zamiast wszyscy, wszyscy ruszyli do boju, tylko nie ty, gościu. No co jest to nie tak? Gdzie jest ten... No ta, pewnie dwie osoby w jednym miejscu. Dobra, w międzyczasie sprawdźmy, czy ktoś tu pracuje. Kobieta pracuje, Chloe, dobra. To pewnie ona tam by... O, masz. Tak. Jeszcze cię rano mogę przyjąć. Mechin dinner. Ja najpierw pójdę tam, bo tam chyba dwie osoby były. Tak, bo dwie osoby były w tym, są w tym samym miejscu. Gdzie wy jesteście, goście? No ludzie, złodziei. O, to tu. E, Kevin, no mogłeś później albo wcześniej.
Ty pięć sztuki, a i poczekajcie, bo mi chyba nie starczy na to. Czemu ty jesteś niezadowolony, gościu? Wydaje mi się, że to jest jakiś błąd. Ej, trzy sztuki, pięć sztuk, dobra, jeszcze mogę tych poza, poza, po, przy, przy, poprzyjmować. A ty chcesz? Nie, nie chcesz. Dopiero później. <laughs> No dobra. Ej, tam nic się nie dzieje, tu się nic nie dzieje. A jak się dzieje, to nic. Dzień dobry, Mietku. Ty chcesz trzy sztuki, proszę bardzo. I tu chyba za laundromatem. Dobra, w międzyczasie przyprajmy pi-, y, przypieszmy pieniądz. Bo takie są moje prawa. Ty, Mietku, co jest z tobą nie tak? Czemu ty idziesz? Nie mogę ci skoczyć, skoczyć na głowę, no co za chłop. A tu mogę? U tej koleżanki? Oj, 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 oj. I no nie. Jeszcze raz. I hopsia się tralalala. I no. I no. I honno, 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 pum. A poczekajcie, bo tu skakać można. Urzesz ty. Pani jest Lego. Dobra. <laughs> Dwie sztuki? Mogę. Jeszcze rano. Gdzie? Gdzie tym razem? No, Mietek. Tak, wiedziałem. Jak najdalej teraz. Czemu tu jest zamknięty ten magazyn? Nie można tam przejść jakiegoś ogarnąć. Tylko chyba go jeszcze nie ma. No się weź się tro-, o, jest, no dobra. E, Mek. To ty jesteś od stacji benzynowej, nie? Któreś tam. Czy od tej, czy od tamtej w centrum, czy o co kaman? Ja mówię tu, że tu jest chyba na wschodzie, że... Kurde, nie wiem. Czy to jest wschód, czy zachód. Gasmart. Na W. Dobra, nie wiem, nie znam się. Yy, no tak, ale dopiero... A wiecie co, wiesz co, a gdzie ty będziesz? No dobra, tam. Afternoona. Behind dinner. No przed chwilą tam byłem, gościu. Dzień dobry wieczór. O, Molly, Molly, Molly. Puka mi się. Ej, Molly, Molly, hej, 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 hej. Yy, dobra. Czemu nie pracujesz? Co tu się dzieje? Szybciej pracować. Mi tu. Poczekajcie, bo zaraz składników zabraknie. Pracuj szybciej. Co wy teraz się dzielicie? O, o masz. To ten staruszek odejdzie sobie. Eee, przegrałeś zakład. A poczekajcie, bo tu nie ma miejsca. No ale weź tu ułóż normalnie. No człowieki, no co jest z wami nie tak? I daj mi tu szóstkę. To będą dla pracowników. Proszę się nie pchać.
E, dobra, mamy dziesięć. Dobra, tam. Ja już pójdę. Ja po prostu już nikogo więcej nie przejmuję. Bo za dużo tych człowieków będzie. Uwierzcie mi. O Jezu, przepraszam pan, co... O, te, o przepraszam, <laughs> e, telewizor pan masz. Jakie dźwięki były przez ten talerz? Jakby ktoś się myślał, że to miska albo nie wiem co. No to talerz. Na pewno padła mikrofon, na pewno. Na tysiąc procent. <laughs> Na tysiąc procent. Oj, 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 oj. Uciekać mi stąd. A nie, nie, nie mi tu Osiucking. Czyli patching. Moje tutaj sprawy. Ej, a ty nie, ty nie. Ktoś tu jeszcze jest? O, Louis. Nie, a... O, nie Louis, tylko... Ta druga, ta Kim, o. O, masz. No, Mietek jak... Za... Nie, nie, czekaj, czekaj. Spróbujmy za sto dwadzieścia. Jak nie lubisz tego? No co za gość. O, wysłałem kucharza. Tędy nie mogę przejść, bo tu policeman stoi, no. Ha, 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 ha. Widzę, że wam się podoba ta bardzo gra. Yy, i, na, I ci, którzy mogą, to niech napiszą w komentarzu, co by woleli. Czy by woleli sprzedawać cały czas tego Powera Dunkuna, czy zacząć produkować metkę. Czemu nic nie pracują? Ta, teraz pewnie towaru nie będzie, no. No ruszyć się, no. Wiecie co? Dużo masz jeszcze tych nasion? Nie, trzy. To daj mi te nasiona i daj mi to wszystko. Yy, daj mi to regał, bo mi się przyda, jak najbardziej, tak. Jak najbardziej, tak. Tu będzie sobie kolejny regał stał, bo się przyda, nigdy go nie za dużo. Yy... I tu, jak to wszystko się pozbędzie, to my te kolejne regały kupimy tu i postawimy, kupimy te kolejne dwie maszyny tu i będziemy produkować dwa razy szybciej, tylko no, no nie wiem, czy mi się tak chce, oczywiście. Ja bym chciał wyjść może. Może. Yy, ja bym zostawił to wszystko tu, bo to wszystko będzie dla mnie, jak zawsze. Ja bym wziął to i to, bo to wszystko idzie dla pracowników. Oczywiście ziemia w ręce, bo to jest tylko jedyna rzecz legalna w moim ekwipunku, ekwipunku. Tylko teraz muszę się przedostać przez policman, policję.
Przez policję. Najpierw pójdźmy do Benjiego. Znowu cicho jest ta gra, no ja... Przepraszam, ciągle mam ściszoną tą grę. Ty, no nie ma tego guścia, no. Gdzie ten guść? Halo, Mitek. No gdzieś tu. No Mitek, gdzie ty idziesz?
Mm.
Thank you za pieniądz. I mam dla ciebie jeszcze coś. Oddawaj to. I... I to. Proszę bardzo. Szybciej pracuj, gościu. Słaby jesteś dzisiaj. Będę po prostu w słoiki zamieniał już ludzi. O, brat, brat, czekaj, czekaj. Gdzie ty, chłopie, idziesz? A, sprzedawać. Sprzedawaj szybciej, nie patrzcie tak na mnie, gościu. No daj mi, chłopie, no. Daj mi to.
Oh yeah.
Masz miejsce? Masz. Trzymaj to. I trzymaj to. Proszę bardzo.
Bye bye.
Yy, dzień dobry pani, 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 pani. Pani ma tu duży syf. Jezu, ile on ma jeszcze tych nasion. No kobito, no rusz się, no. No tak, no o, o matko, ta ciężarówka cały czas stoi. <laughs> Ona się nigdy tego nie ten, nie, nie pozbędzie. Ale oddawaj mi to. Ona ma mieć swoje miejsce. Ale my chyba żeśmy to wszystko tutaj wyprzedali, nie? Mam nadzieję. Musisz się pośpieszyć, kobieto. No naprawdę. Jak idzie ci z pieniędzmi? Proszę bardzo, jeszcze masz do tysiączka. Nie wytrzymam. Dobra, e, od, tu odwiedziliśmy, tam odwiedziliśmy, to teraz jeszcze możemy iść do trzeciej osoby. Tam przy y, motelu. W sensie, wiesz, y, nie przy motelu, tylko tam, wiesz, na wprost, tam koło tych bloków mieszkalnych, wieżowców mieszkalnych i tak dalej. Wiesz, o co mi kaman, nie? Czy nie? Oj. Yy, cześć. O, bardzo dobrze, dam ci tyle. Thank you. Pum. I pum. No dobra, yy, kto co chce? Jezu, trzy sztuki. Po co tyle zawracasz? Ja tylko od pięciu mogę przyjąć. <laughs> E, to wszystko idzie do pracowników, więc ja to wszystko tu wsadzę. No wszystko, co się dało, to wziąłem i udostępniłem. Jezu, ci za wolno pracują, naprawdę. Uwierzcie mi.
Już tu będziesz nie, to czy będziesz pracować? Nie, już nie będziesz pracować u nas. Gdybym mógł, to bym cię przeniósł gdzieś indziej, ale no... No, fajny byłeś przynajmniej. Fajnie pracowałeś. Jak na razie dostaniesz jeszcze trochę u nas, dopóki się nie pojawi aktualizacja, co prawda tracę pieniądze, nie? Ale no... A właśnie. Yy, no teraz to pewnie już nie zdążę pójść. No. No tak. To w kolejnym dniu sprzedażowym i w kolejnym odcinku, ale mnie tutaj proszę mnie nie, sprze- nie popychać, pójdziemy zobaczyć, ile kosztuje drugi yy, biznes. Yy, I tam chyba była poczta za ileś tam osiem tysięcy chyba, ale to chyba w karcie trzeba było zapłacić. Czy w gotówce? Chyba w karcie. O, Moli, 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 gdzie ty? Ta, o, chodź, chodź, chodź. A, bo ty jeszcze nic nie sprzedałaś. To idź sprzedaj i daj mi pieniądz. Znaczy w sensie wszystko mi daj. Zobaczmy, czy z automatu możemy skorzystać. Mamy niedzielę, ale chyba w czwartek dopiero przelałem. Czy tam w środę. Otwórz mi to!
Mm.
Wiecie co? Ja bym zrobił sobie tatuaż dnia następnego. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No dobra. Molly wraca, to już później od tamten. Yy, tak, yy, afternoon dnia następnego. Czemu ja tutaj nie, nie wejdę? O, patrzcie, tu jest śmietnik. Ktoś tu chyba wcześniej, wcześniejszy, ale ten właściciel palił papirosa. Yy, dobra, weźmy to wszystko. O, bo przyjechała dostawa. Mietek. Mietek. O, widzę, że nie ma akurat te, tego towaru. Matko i córko, matko i córko. Ru, no błagam was, ludzie złoci. Trzeba zatrudnić kolejną tutaj dostawę. sto osiemdziesiąt. Proszę się patrzeć na mnie, nie patrzeć. sto osiemdziesiąt, nie osiemnaście. No co ty, chłopie, jesteś normalny czy nienormalny dzisiaj? sto osiemdziesiąt, zatwierdź jak za duże. Sam jesteś za duże, to chyba za sześćdziesiąt było to. sto osiemdziesiąt, sto sześćdziesiąt, proszę bardzo i proszę uprzejmie. No i przyjeżdża. Tak, przyjmę cię, ale dopiero to będzie na aft-, yy, później. No dobra, to już jest cały czas ta... ten dzień, w którym nagrywam piętnasty, a będzie wrzucone też piętnastego.
Dokładnie o godzinie piętnastej. Albo nie, od osiemnastej. Bo o piętnastej będzie Roblox. Jeżeli nie, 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 wiecie co, na razie Robloxa nie, bo ja widzę, y, że większe wyświetlenia są z tej gry niż z Robloxa. Ci, ci, którzy nie lubią tej gry, a wolałby Robloxa, no to proszę bardziej mi tutaj zachęcać, albo y, prosić więcej znajomych waszych do obejrzenia mojego kanału. I dzięki temu mogę obejrzeć, nagrać Robloxa powyżej stu wyświetleń. Na razie tam jest po okolicach czterdziestu, także to nie jest aż tak dużo, bo Roblox to wiecie jak to jest. Oj, i pracownik by teraz powiedział, czy tam szef, proszę nie biegać, bo to jest nie, to nie jest plac zabaw. A ja mam to, wiecie gdzie. No dobra, jak to idzie z tym wszystkim? Szybciej pracować. O matko, jeszcze trochę zostało. Ty no cztery wziąłeś, no co za chłop. Tej nie wytrzym-, nie wytrzymiem. No ja nie mogę. Już może to obcięła, co? No. No Mietek, weź to no. Ty też. O, proszę bardzo. Się trochę tego pozbędziemy. Coraz mniej, coraz więcej tam, tamta produkuje w tym magazynie. O, masz. No nie wytrzymiem, no. Posprzątajmy tu trochę. Tu już wszystko posprzątałem, nie? To jeszcze tutaj robi bardzo dobrze. Coraz długo wam to idzie, coraz dłużej, naprawdę, uwierzcie mi. Yy, ja się zastanawiam, czy jednak tutaj nie wprowadzić jeszcze drugiej maszyny. Tylko bym musiał zatrudnić, tylko właśnie, bo tu chyba można mieć maksymalnie pięciu pracowników. Ale mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to nie, no to ja tego niestety nic nie zrobię z tym.
Proszę bardzo i to nie wyciągnę. I to muszę pick-upować. Proszę bardzo. Eee, ostatnie tutaj dwie rzeczy. Widzę, że jesteś smutny, smutna. Nie wiem, kim ty jesteś. Chyba, s-, nie wiem, chłopakiem chyba jesteś. Ale no, niestety już koniec będzie sprzedawanie dunquno, y, Dunkuna. Y, tego, y, Powera Dunkuna. <laughs> Bo już za dużo mamy tego towaru. Naprawdę, zobaczcie. Ja będę to na razie tylko dla pracowników wydawał to, a potem zaczniemy tutaj w tym miejscu sprzedawać metę, metkę. No ja wiem, że ci smutno, gościu, no ale no co ja mam zrobić? Ja już na to nic nie poradzę. Miejsca też nie mamy, czy mamy wory? Mamy wory. Czy nie mamy worów? Mamy wory. Patrzcie, to jeszcze tu mamy. O, patrz, a to, to, to skąd się to wzięło? Proszę mieć to tu. Słoiki mamy? Można dołożyć. Nie widziałem, że nawet tu mamy zapas. Dobra, macie trochę zapasów. Ja wezmę wora. Bo muszę. To na chwilę wsadzę to. O, dobra, się trzyma. No jakoś to idzie. Dobra, już za długi ten odcinek, ja nie mam czasu tyle. Za chwilę będziemy się żegnać. A właśnie, jaki tytuł? O matko. Aha. No to ja już wiem. Już wiem. Yy, dobra, ja bym jeszcze to posprzątał. Tutaj w tym miejscu. Aha, po cztery można maksymalnie na ten? Ty no nie godaj.
Nie no, ściemnia mnie to. Yy, w dniu kolejnym pójdziemy to wszystko sprzedać, te wszystkie cztery sztuki, bo aczkolwiek, yy, nie wiem, ja bym może zostawił. Ja bym to jednak zostawił, może się przyda, kto wie. Natomiast musimy teraz to wszystko posprzedawać. Natomiast na spokojnie, bo tam jeszcze mamy ile tego, a tu ktoś coś korzysta? Mam nadzieję, że nie. Także ja tutaj może zresetuję to. Czy ty możesz mi przestać popychać, no gościu? Coś jest chyba z tobą nie tak. Szybciej z tym pracować. Przyjechała dostawa może? Tak. Bardzo mnie to cieszy. Oj, sorry. Pracować, jeszcze jest wczesna godzina. No, co tak marnie, co tak marnie, no dalej, no. Myślicie, że ja mam czas cały dzień? O, tak, i teraz wszyscy już nie pracują, bo nie ma co robić, nie? Nie, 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 proszę mi to oddać. No przecież słyszę, że ktoś idzie, no. Mhm, dobra. O. Tu można dołożyć kolejną dwudziestkę. Yy, I teraz tak, tu mamy te wszystkie rzeczy, tu są te złote rzeczy. O, tu są też wory, widzę. A, poczekajcie, tu jeszcze jest ten power Dunkuna. To ja teraz pójdę yy, zobaczyć jak wy... Zapiszmy grę może lepiej. Ale to już w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Możecie zostawić łapkę w górę, możecie zostawić subskrypcję, komentarz jak zawsze możecie zostawić pod filmem, ja będę odpisywał i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.